To był pierwszy krok, zostało nam jeszcze 999 099 kroków do celu. Pobijamy.
A naszym pierwszym celem była Łódź, do której mieliśmy 14 km.
Widzowie, nie no, żartujemy, ogólnie mamy już 10 030 kroków. Pierwszy stop. Wyruszaliśmy o 5 godzinie.
Jest. Jest.
10 tysięcy, wyruszaliśmy o godzinie 5, więc było ciemno. I oczywiście teraz będziecie mieli wszystko od rana. Oczywiście na nasze Instagramy, na mojego, na Mikusa. Po 10 tysięcy, jakie są odczucia po 10 tysięcy?
Jakbym wstał dopiero.
Jakbym stał, na razie na chillu.
Na luź.
Na razie na chillku, ale to, co działo się potem, przewyższało wszelkie nasze oczekiwania.
Zaczynamy ten porąbany dzień, muszę cicho mówić, bo mama jeszcze śpi. Pakuję się od rana, biorę wszystko. Był plan, żeby się spakować wczoraj. Ale no niestety. Jest Mikus. Godzina 5:12. Wyruszamy. Ja wiem, że to będzie wciul ciężkie, a na razie jest fajnie.
No.
Wiesz, przed nami ile? Z 20 godzin przed nami.
No, z 20 godzin przynajmniej.
Ja miałem zjeść mega duże śniadanie, co mówiłem, ale trochę zaspałem. No i zjadłem sobie tylko dwa tosty, a ty co zjadłeś?
Mamy lekkie opóźnienie.
Ty...
Ja zjadłem kabanowski.
Na razie jest naprawdę mega fajnie. Mega fajnie na razie.
<laughs> Jest klimatycznie, no.
No. A i co 10 tysięcy kroków, widzowie, wyzwanie mamy.
Losujemy na kole fortuny, mam.
A wyzwania były naprawdę ciężkie, ale oglądajcie do samego końca, bo to, co stało się na końcu, naprawdę rozwali wam głowę.
W ogóle wstawiliśmy na Instagrama zdjęcie, że tak idziemy. Ludzie pomyślą, że my z imprezy wracamy.
Niepozornie.
Tu jest Plewiska City, widzowie. Plewiska City, wszystko nieczynne.
Generalnie po zadupiach. Taki jest plan, żeby chodzić po zadupiach.
Ta. Żeby nie w mieście, bo jakby były światła, to byśmy się chyba zajebali, ty.
Bo... <laughs>
Widzowie, ogólnie mam plan, wpadłem na plan genialny z Mikusem, że jest godzina teraz 5:23. O 6 godzinie otwierają wszystkie piekarnie. Wjeżdżamy pierwsi do piekarni i mamy cieplutkie bułeczki, nie? Najbardziej się jeszcze boję plecaka, bo już czuję, że jest warzyków.
No my sobie nie ułatwiamy jak Mortalcio, że kumpel za nim jeździł, nie?
No.
To...
On miał wersję easy, my tutaj robimy wersję level hard. A widzowie, przeszliśmy 1500 kroków, poddajemy się, czekamy na busa. Nie, Mikus, pierdolimy to.
Czekamy na busa, chuj w ten challenge.
Czekamy na busa. Nie no, żartujemy.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej. <laughs>
Widzowie! Jest!
Mam to!
Wychodzimy z wioski! Właśnie wyszliśmy z wioski. Jesteśmy teraz w Komornikach. I kurde, no już niedaleko, nie? Zaraz będzie Łódź. Lecimy.
Ja wyglądam jak ten, co dowozi jedzenie.
Globo, nie, pyszne P. Tak?
Pyszne.pl, no.
Jest piekarnia, 6:04.
Widzowie, upgrade!
Jest!
Jest szreniawa, kurde nie widać.
Jak ja wyglądam jak taki pomarańczowy kondom. <laughs>
Ustaliliśmy sobie, że robimy 200 po to, że jakby 100 koła przyjdzie po drodze.
I teraz taka piosenka motywująca.
To jest takie psychologiczne, wiecie.
Tak jak Mateusz Gamrot mówił.
Prosta gadka.
Mateusz Gamrot zawsze mówił, że on miał zawsze w myślach pas UFC, pas KSW przyszedł po drodze.
Po drodze.
My chcemy zrobić 200 tysięcy, 100 tysięcy przyjdzie po drodze.
Dwa pasy.
Pierwszy checkpoint.
Mamy zaraz 10 koła, ale akurat...
Czekaj. Łe, jak ja wyglądam jak kondom, serio. <laughs> Jazda. Nie mam miękkiej gry.
Wracamy, wracamy.
Powiedz to samo, się tak fajnie siedzi, nie można za długo.
I ja pierdzielę, no. Stópki na YouTubie.
Stópki za darmo, nasmarowane kremikiem. No widzowie, wyruszamy właśnie z przerwy, losujemy pierwsze wyzwanie.
A co 10 tysięcy losujemy. I co? 20 koła bez przerwy.
20 koła bez przerwy.
Dobrze! Idealnie, lecimy.
Ej, w sumie dobrze nam się ułożyło, nie? Widzowie, idziemy dalej. Nie widać końca, ani tu końca. I tak sobie gadamy, tej Mikus, co jakby nam się coś stało, nie? To nawet nie ma wytłumaczyć, gdzie my jesteśmy, bo tu naprawdę...
No, nikt by nas tu nie uratował, nikt by nie
Dlatego wpadliśmy na genialny pomysł z Mikusem sprankować jego mamę, że nam się coś stało. Jej reakcja była naprawdę śmieszna.
Mikus dzwoni do mamy, że ma po nas przyjechać, zobaczymy jej reakcję. Powiedz, że serio coś się stało, że...
Nie wiem, czy nie śpi.
No tak, bo w sumie jest wczesna godzina.
No halo?
Śpisz, mamo?
No.
A co robisz?
No śpię.
A o której wstajesz do pracy?
Za godzinkę.
Chcesz po nas przyjechać?
Za godzinkę, tak.
Za godzinkę?
A gdzie jesteście?
W Łodzi.
Dobra, okej, dobra, pa, pa.
No mamo, no poważnie, no wpisz sobie wioska... Nie, Łódź, powiat poznański, mamo, jest kryzys.
Okej, dobra, Miki, ja śpię.
20 tysięcy kroków mamy.
Super.
Tak? Widzowie, są pierwsze kłopoty na trasie, bo kurczę nie wiadomo, czy nas tu bez wizy wpuszczą, nie?
Jest problem. Zupełnie widzowie tutaj nie...
Zobaczcie to! Jest inny wymiar, jest inny wymiar.
Ale to nie jest obrażanie, tylko że wiesz, my gramy w FIFA, załóżmy tam 24, oni dopiero mają FIFA 15 na rejonie.
<laughs>
No tak podobnie, no.
No. I generalnie czujemy się zajebiście.
Coś takiego. Oczywiście nie mówimy. O, jedzie ktoś! Auto!
Jedzie, jest cywilizacja.
Jest, dobra, nagramy go tak z tajniaka.
Ej, skręcił.
Ja.
No.
Daleko jeszcze do Łodzi?
<laughs> No.
Ile?
Jest dosyć daleko.
Na pieszo.
No nie wiem, tak z 3 km będzie.
A to jest ta Łódź jaka? Ta główna taka, czy ta...
No. Musicie iść.
A jest tam jakaś galeria?
Nie, <laughs> nie ma żadnej galerii tam.
Idziemy dalej.
Tryhardy.
Dobra, piąteczka, miłego. Mamy ogólnie za chwilę z 20 tysięcy kroków. Mikus tam robi live'a na TikToku. Patrzcie, gdzie my jesteśmy. Idziemy po takich tych. Dobra, kto wchodzi na słomę? Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień?
Papier, kamień.
Raz, raz, dwa.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Wchodzę.
Chodzisz. Ludzie taką mają zajebistą reakcję na to, co robimy. W ogóle to są mega mili ludzi.
Nie, generalnie mega, mega spoko ludzie, no.
Mega spoko ludzie, naprawdę.
Spotkaliśmy. O kurde. Ale dętka.
A to jest wysoko. Zobaczcie, że to jest wysoko.
Jest!
Panowie, mamy to. Pierwszy cel. Zobaczcie to, ja w to nie wierzę, nie? Udało się tej. Wiewiórka! Tam przeleciała! Jazda! Ja pierdzielę, mamy to. Dobra, widzowie, kolejne cele przed nami i teraz idziemy dalej.
Zobaczcie.
Idziemy dalej.
Zaraz kolejna dyszka, ale...
Dobra, lecimy, chowam aparat, najwyżej z telefon nagrywam, bo tryhardujemy. Ale jebie gównem.
No.
Widzowie, patrzcie to. Widzę, papier, kamień, nożyce, kto wkłada palca?
<laughs> Nie. Bierze. No.
Tu kolejną masz teraz. Tu na ręce.
No jest ciężko, nie?
Idziemy, widzowie. Teraz zmieniliśmy cel. Łódź mamy już zdobytą, teraz idziemy na Mosinę. Nogi są na tyle zmęczone.
Co? Co to jest? Co to jest? O kurwa!
O kurwa!
Ej, nie, nagrałeś to?
Nie.
Daj!
Jeleń to był. Ej, widzowie, przysięgam wam na życie mojej mamy, nie? Że nagrywaliśmy i nagle pierwszy raz w życiu jelenia widziałem. Widziałeś go?
Ale tak dosłownie przebiegł przed nami.
Nie wiem, on z 300 kilo ważył, jak chuj.
Wiecie, myśleliśmy, że to jest dzik jakiś, ale to było tak ogromne.
Ja pierdzielę, nie? Sarnę widziałem ten, ale jelenia nigdy nie widziałem. Nie wiedziałem, że to jest tak ogromne.
To jest ogromne.
Nie wiem, jesteśmy w jakimś parku narodowym.
Jesteśmy w Parku Narodowym.
Jesteśmy, patrzcie, na górce. Górka.
Tu jesteśmy. Przyszliśmy z Łodzi. Znaczy w ogóle najpierw stąd.
No tak, tu jest nasza trasa.
Ej, to jest nasza trasa dosłownie.
20 tysięcy bez przerwy, a to było jedno z gorszych rzeczy, tak szczerze.
No bo my od 10 praktycznie się nie zatrzymywaliśmy.
Tak nas... Bez przerwy.
Właśnie tutaj zaczęły się pierwsze kłopoty, a to był dopiero początek. To, co stanie się potem, zobaczycie sami, oglądajcie do samego końca.
Ja pierdzielę, pojebane.
30 tysięcy kroków. Idziemy, mamy takie... Jeszcze nam brakowało 100 kroków i łaziliśmy w tą i w tą. Są ławeczki, siadamy na nie. Chcę zobaczyć twoją reakcję, kurwa.
<laughs> Ja.
Widzowie, koniec przerwy, lecimy dalej. Weźmiemy teraz tapsa sobie z kofeiną. Mamy 35 tysięcy kroków.
No prawie, nie? Dwa kroczki.
Mamy właśnie taki cel, że teraz robimy co 5 tysięcy kroków. Malutką przerwę, ale dosłownie taką mega małą. Tak, jeden challenge losujemy, ale mówię, najgorsze są te gacie, kurde, ale daję radę jakoś.
Dobra, stary.
Dobra, dawaj, losujemy, Mikusik. Co tu będzie, kurde, oby nie jakieś hardkorowe, nie?
2K tyłem.
2000 tyłem! O kurde, to będzie trudne w chuj.
Robimy. Czekaj, ile mamy? 35.
Ale kto? Teraz gramy papier, kamień, nożyce, kto idzie tyłem?
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Trzy. Ja pierdzielę tej.
Idziesz. Ja cię nagrywam.
Czyli do 37 tysięcy idę tyłem, tak?
15. Tak.
Widzowie, wiecie co jest najgorsze, że tu nie ma chodnika.
Patrzcie to, widzowie. My idziemy jeszcze długą drogę dosyć.
Nie gadaj tej.
Czymś takim, czymś takim.
Ale mów mi, czy dobrze idę, żebym pod auto nie wpadł.
Lecisz. Dobra.
Ale to jest kurwa dziwne.
Uważaj.
O kurde.
Idź, idź, idź.
I tak przez 1980.
Około.
Około. Ale stopy bolą.
Dawaj, dawaj.
Nic nie ma za mną?
Możemy zrobić timelapsa w sumie.
No to też, ale nic nie ma za mną?
Nie, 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 jest luz.
A ja mogę patrzeć, nie?
Jest luz, kontroluję.
Ale patrzeć mogę, nie?
Tutaj schodzisz, no możesz. Ej, chodzi tylko o to, żebyś szedł tyłem, ale patrzeć możesz przecież.
To dobrze. To ja na ten.
Tutaj lekko do góry.
Ja pierdzielę, ile przeszłem? <laughs>
<laughs> Chcesz wiedzieć, czy nie chcesz?
Nie chcę lepiej.
Chcesz wiedzieć?
Nie chcę. 100 kroków.
To patrzcie to, widzowie. Dopiero <laughs> 150 kroków.
Ile? Ej, na bank na mnie patrzą z tych aut jak na debila, co nie?
Oczywiście.
<laughs> Ile jeszcze, Miku? Już nie ma siły tej.
Nie no, zaraz. Mówiłem ci.
Yes! Hu, hu, cia!
O, 24. Czekaj. Jeszcze, jeszcze idź. No! Jest dowód. Wybiło. Co, może lepiej.
Zaliczone. Przerwy.
3000 kroków do przerwy. O. I co? I widzimy się na przerwie chyba, nie będziemy teraz nic nagrywać.
Widzowie, idziemy, policja nas zatrzymała w ogóle. To widzicie pewnie. Ale nic tam powiedzieć.
41 678.
Dobrze.
Powiedz.
Policja, było zatrzymanie, kontrola.
Było zatrzymanie, no.
Powiedzieli, że po prostu, że dobrze idziemy ulicą, bo wiecie, jak się idzie ulicą, to trzeba iść odwrotnie. No ale wiecie, dojdziemy, będzie ten, zjemy coś. I drugie 50 już będzie charakter fuj, nie? Bo tu już myślę, że tak za 5 minut jakoś Uberka zamówimy. <laughs> Nie no, oczywiście żarcik. Idziemy dalej, jesteśmy w Luboniu, minęliśmy właśnie Ankos MMA.
5300.
5300, w McDonaldzie idealnie nam 5...
Znaczy 50 300.
Tak, 50 tysięcy.
50 300.
W McDonaldzie nam idealnie 50 wybiło, zrobiliśmy sobie taką 20-minutową przerwę, 30. Zjedliśmy Big Maca, tamten.
Tutaj właśnie przeżywałem swój pierwszy większy kryzys po McDonaldzie. Naprawdę nie chciało się iść i było bardzo źle.
Obtarcie mam tu, zobaczyłem, aż mi krew leci. Nie.
Nie ma co się poddawać. Kosa wymięka już, ale ja tą kosę przypilnuję, zrobimy to na luzie. I teraz, kurde, jak już mamy robić postoje, to takie chwilowe, bo bez sensu, bo po dłuższym postoju już się nie chce. Trzeba...
Bo challenge są mega trudne. I nie odpuszczamy, ale zrobimy na 60 koła, bo wiecie, to jest dodatek, a jednak jeszcze bardziej wymęcza.
Odpuszczamy challenge.
Na przykład mnie po tych 2000 tyłem uważam, że straciłem w chuj energii na to też. No.
Co? Ej, patrz to!
Dzięki!
800.
63, ja potrzebowałem, widzowie, dłuższej przerwy. Już naprawdę odciski na stopach mnie w ciul bolały, już trochę mniej nagrywamy, bo chcemy naprawdę przytryhardować i zrobić te 100 tysięcy. Ale idziemy.
Ała! To jest tragedia. Pokażę wam mój sposób.
Jest o wiele lepiej. Pokaż. Daj niżej, masz tu ekran. Na dwie skarpetki, widzowie. Jest o wiele lepiej, nie? Idziemy. Jedna i druga. I zaciskamy zęby i idziemy. Miałem też, rozważałem pomysł, żeby ściągnąć majtki. Serio, bo mnie tu obtarły. Ale testowałem w lesie i było jeszcze gorzej, bo wtedy te rany się ocierały o siebie. Więc co, teraz zaciskamy zęby i idziemy.
Mamy właśnie 72 tysiące kroków. Stwierdziliśmy, że po prostu chcemy przytryhardować te wyzwanie 100 tysięcy kroków.
Tak, i mniej na...
W tym momencie już było naprawdę bardzo ciężko. Ból w nogach nie do opisania.
I nagrywamy, bo naprawdę były momenty, gdzie chcieliśmy się poddać, zrezygnować.
No.
Ale co jeszcze stwierdziliśmy?
Już ciężko się mówi nawet.
Że <laughs> no, Że nie robimy tych challenge'y, że co 10K losujemy.
Bo to w chuj energii zużywa też, nie?
Naprawdę już nogi odmawiają posłuszeństwa, ale charakter, nie?
No ja miałem zjazd, Mikus
Charakter.
W tym momencie naprawdę nie wiedzieliśmy, czy zrobimy te 100 tysięcy i dla dobra całego filmu po prostu rezygnujemy z challenge'ów co 10 tysięcy.
Mamy prawie 90 tysięcy kroków, jest godzina 23:37. Mikus tam leży. Odpoczywamy, 5-minutówkę zrobiliśmy. Idziemy dalej. Plan jest taki, żeby iść do stadionu. Do stadionu i z powrotem. Widzowie, jest masakra, nie? Ale słuchajcie, to jest najtrudniejsze wyzwanie chyba w całym moim życiu, nie? Jakby wam opisać skalę tego, no przynajmniej u mnie, skala jest taka, jakbym co dotknięcie ziemi dotykał lawy. Serio. Coś takiego. Bo tak jak było to 50 koła, to też było ciężko w chuj. Bolały mnie nogi, ale bolały mnie tylko stopy. A teraz bolą mnie całe nogi. Czyli jak wstawiam krok, to czuję i czterogłowy, i łydkę, i wszystko, nie? I nagrywamy to na przystanku, bo mamy mało procent baterii już, nie? Budziszyńska. A tu jest dobre oświetlenie. Dla mnie myślenie jest takim już problemem.
Myślenie to już jest kurde misja, szczerze.
Jest naprawdę tak źle. Jestem taki osłabiony, kręci mi się w głowie. Jak się teraz położę na chwilę na ławce, to słyszę piski w uszach.
Ja też to miałem. Miałem dokładnie to samo.
No. Widzowie, jesteśmy w stadion, mamy już taką dętkę nagranie, żeby nie było. O kurde, teraz będzie masakra.
Nie wiem.
No i po stadionie wróciliśmy znowu na Junikowo i kierowaliśmy się ku końcowi, czyli ku Plewiskom i w tym momencie naprawdę nie wiedzieliśmy, czy damy radę zrobić te 100 tysięcy. Było naprawdę bardzo ciężko.
Za nami 96 tysięcy kroków. Nawet nie wiem, czy dobrze mówię. Bo kurde, są takie haluny. Wstajemy, dobijamy resztę, Boże, palcem nawet zasłaniam. Są takie odklejki, masakra jest.
Po przerwie dosłownie, dosłownie nie mogę ruszać kolanami, nie? Widzowie, zostały nam gdzieś, nie wiem, 2000 kroków. Ja idę takimi krokami, tip-topami. Jak mówiłem, zostało nam 2000 kroków. Nigdy w całym życiu mnie tak stopy nie bolały. Ból nie do opisania. Naprawdę, naprawdę, kurde, nie do opisania. Odradzam wam w chuj zrobić tego challenge'u 100 tysięcy kroków. Chyba że naprawdę uważacie się za twardzieli w chuj. Takich jak my. <laughs> Bo my zrobimy te 100 tysięcy oczywiście. Ale naprawdę, kurczę. No, ktoś, kto zrobi 100 tysięcy kroków, ma jaja w chuj. Jest to wyczyn w chuj. Jest to naprawdę Pełen podziwiu. Naprawdę szacunek, kurde. Jak ktoś myśli, że naprawdę to jest tak łatwo, też tak <laughs> myśleliśmy, oglądając te filmy, że trochę popietrzę, ale to jest ból naprawdę nie do opisania. Uważam, że plecak 3-kilowy przez 100 tysięcy kroków to jest gdzieś dodatkowe 10 tysięcy kroków. Ja tak uważam. Widzowie, zostało nam ostatnie, nie wiem, 1000 kroków. Teraz dobijamy je chodząc w kółko. Jest!
Widzowie, jeszcze nie. Uwaga. W tym momencie, uwaga, 10 tysięcy.
Czekaj, czekaj, nie widać. Zaraz pokażę, no popatrzcie widzowie aplikację.
Nagraj. 10 tysięcy.
Jest godzina 2:20.
Druga 29.
Zaczynaliśmy o 5:10. Czyli z wyprzedzeniem mamy. Dzisiaj mamy 10 tysięcy kroków.
Teraz tak.
10 015 kroków mamy dzisiaj.
To jest wczoraj.
100 tysięcy. Ja
I w tym momencie właśnie nam wybiło 100 tysięcy kroków i było to naprawdę bardzo szalone, a co najgorsze, mieliśmy jeszcze trochę do domu, więc w sumie zrobiliśmy ponad 100 tysięcy, jest to naprawdę bardzo szalone i zostawcie łapkę w górę.
chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować Mikusowi, wbijajcie do niego na Instagrama, bo bez niego naprawdę bym nie dał rady tego zrobić. Nie ma opcji.
100 tysięcy.
Pomyśl sobie, ile masz znajomych i ilu z nich by zrobiło 100 tysięcy. Gadaliśmy tylko o jednym.
<laughs> Coś w tym jest, ale trzymaj normalnie kamerę.
Łe, mi już kamera zjeżdża.
Już jest, no. Generalnie... Ej, co ja chciałem powiedzieć?
Ważniejsze widzowie, Mortalciu pobity. Hehe.